Dzień dobry, serdecznie, to Dawido X i to jest pierwszy odcinek z podróbki GTA Dude Theft Auto albo jakoś tak. Będziecie mieć miniaturkę, to tam będzie tytuł gry. Ja tutaj już wyruszyłem, że tak powiem, w drogę pod nasz ukochany bank. Może mi się uda coś tam obrabować. Idziemy po schodach. Ja mam takie szczęście, że to tak łatwo się wszystko robi, że... Wow. Pieniążki, pieniążki, dawaj, dobra. Plus 18, kurde, dobra.
Ja to sobie gram.
No i tak nic nie... To i tak nic nie działa.
Tak nic
To spoko. No, to...
I tak nic nie działa.
Mam tą pałę? Gdzie mam tą pałę? Kurde. F, T, T, P, P, o. Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Ta podróba GTA jest tak straszliwie niedopracowana. Ale za to fajna. Dobra, czekaj, 12, spoko. Tutaj jeszcze mamy, o. Policja mnie jeszcze na szczęście nie goni, widzicie tej gwiazdki, to mnie, kurde. Trochę tutaj zarobiłem, ale trzeba będzie jakiś auto z pieniędzmi trzeba będzie obrabować, czyli inaczej. A to się będzie to?
Jest.
Dlaczego mnie jeszcze w ogóle policja nie goni? I dlaczego to wszystko jest niezniszczalne w tej grze? Dobra, nieważne.
Co tu jest? O ty!
Idziemy. Drzwi zostają otwarte, jak w prawdziwym banku.
Biorę RP. A to.
O, policja! Siema, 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 siema. Dobra, nieważne. Idziemy sobie poszukać lepszą furkę. O, tutaj jest taka... Dawaj. Na pewno będzie miała turbo. Nie ma turba. Bardzo słabo. Bardzo, ale to bardzo słabo.
O!
Dobra, nieważne. Kurde, taksi, taksi. Dawaj taksi. Ale się teraz muzyczka mi włączyła. <laughs> Tylko tutaj też nie ma turba. Posłuchajcie sobie. Taka muzyczka chyba była w Hill Climb Racing albo coś, jak tak. No, taka muzyczka chyba była w Hill Climb Racing. No to w ogóle te taksi jest szybkie. Ciekawe, czy mogę zarabiać dzięki temu taksi. O, tam jakieś tańce były. O, ej, nie mów, że ja mogę sobie zabrać normalnie pasażerów. Tak. Dobra. Ej, dobra.
Lepiej widzowie trzeba coś tam zrobić.
No i... Shit, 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 shit.
Jest mój.
O kurde.
O kurde.
Kude, kude, kude.
Gdzieś jest?
Kude. Nie uda mi się, nie uda mi się, nie uda mi się. To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Dobra, wezmę drugiego, bo faciu nie ogarnąłem, że tak powiem, tak trochę.
Może coś tam mi się uda, jak kogoś nie stać.
Idź na piechotę.
Idź na piechotę.
Poszedł. Poszedł.
Oj!
Dobra, bierę tego.
Ja się na ten to nie jest.
Wsiadaj takim kopem.
Okej, ja już.
Na piechotę mógł sobie podejść. No ale dobra, przynajmniej powinniśmy zarobić.
Czekaj, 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 czekaj.
Zejdź z drogi. O. Plus 30. Wsiadaj. Tam jest drugi klient, więc fajnie wyszło. Shit, shit, shit. Dobra, spadła. I uwaga, uwaga, dostaliśmy plus 42. O kurde, ale ja będę zarabiał dzięki tej taksówce. Widzicie, Dawid? Trzeba być... Prawie przejechałem gościa, dobra, nieważne. Wsiadaj, gościu. Gościówka, wsiadaj. Prawdziwy gangster z wąsem. Tam helikopter. Jestem poszukiwany i tak, więc jak mnie znajdą, to może być trochę lekki, że tak powiem, przypał. Wow. Oh, shit, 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 shit. Shit, shit, shit.
Biorę jakiegoś tam RPG.
Może specjalnie dla was rozwinę jakiś pościg policyjny, żebyście zobaczyli, jak to wygląda.
RPG.
Gun shopa, do gun shopa. Ej, zresztą chyba mnie stać na tą mini spluwkę. Na tą spluwkę. No stać mnie, let's go. Kurde, żeby mi nikt tego nie zabrał. Spoko, tak na szybko. Na szybko, na szybko, na szybko, na szybko.
I
Jezu, chłopie.
GTA. GTA.
O kurde. Chłop też normalnie niemożliwy.
Ja się tu
Dobra. Nieważne, idę, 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 idę. Tam jest moja taksówka? Shit, nie jedź, nie jedź, nie jedź.
Tu jest?
Shit, nie mogę jej stracić, a zresztą muszę podjechać pod innego sklepa z ganami, bo w tym są inne gany, a w tamtym są inne gany, że tak powiem. Kurde, go. Dogonię go, dogonię go, dogonię go, tylko po prostu potrzebuję czasu. A ten jedzie i jedzie, a ja potrzebuję taksówki.
Coś. Jakiej taksówki, Dawid?
A, zapomniałem powiedzieć, Borysek jest tutaj z nami, że tak powiem. Dawaj, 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 dawaj. Let's go, dobra, jest.
To nawet ja sobie tutaj gram teraz okazję.
No, gra sobie w Shockersy. A jak, więc graj i się nie odzywaj. I się nie znamy. Dobra. Kolejny klient.
Kolejny klient? Naprawdę.
O, widzę tam jakiegoś klienta.
To jest
Bo to jest oznaczone takimi... To jest oznaczone takimi, wiecie...
kolejny klient, który mnie tak... To ten sam?
O, takimi linijkami, że tak powiem.
Okej. Biorę.
O. Kurde, no chodzą...
Biorę.
Dobra, no.
RPG. Biorę.
O, jakiś Santa tam jest.
Bum. Bum.
Shit, 30 sekund, dobra.
Kurczę.
A, i tak zresztą to ja tutaj mieszkam. Mieszkasz obok gangstera,
Biorę. Biorę.
który ukradł taksówkę, więc masz fajnie nawet. O, shit. Nie, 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 pierwsza gwiazdka, jedna gwiazdka. Kurde. Rozpętałem. Rozpętałem pościg. O, escaping. Escaping się za chwilę zrobi, ale... Kurde, Maciek. O, hotel tutaj nawet jest dobra. Minus 35? Jak się kogoś nie dowiezie na coś, to się traci pieniądze bez sensu.
Sensu? No chyba to jest piosenka.
Kurde. Przecież ten pościg. A, ten gość, co go zawiozłem, wraca. Wskakuj wąsiku. No, co ty robisz? Wskakuj wąsik. Ze mną jesteś bezpieczny. Tak naprawdę to cię oskubię z forsy. 40, 50 jakoś tak może od ciebie wezmę.
Naprawdę muszę coś... Oto skupię.
Olo.
Ej. Nie wierzę, nie wierzę. Spokojko, spokojko, spokojko.
Nie wierzę.
Spokojko. Nie wierzę.
Ja chyba za chwilę zniszczę tą taksówkę. Ile będę?
Podam, podam.
Minus 41.
Na górę jest spokojko. Jest. Idę na górę, idę na górę. A teraz gdzie się pojawiłem? Ja tu idę po spacelku.
3. No i na dodatek mam jeszcze jedną gwiazdkę.
Gdzie są chłopcy radarowcy? A tu?
Och.
Tu powinien być jeden, spoko. Byk, rzucę granatnika i... Giń. Buuu. Chcieliście wojnę? To rozpętałem wojnę.
Bum. RPG to bum.
Dobra. Potrzebuję jakieś auto.
Muszę RPG ciągle ciebie.
Tak w ogóle.
Biorę. Choć taką mocniejszą.
Co ty mnie gonią, a ty co chcesz ze mną?
Biorę. Bo ja biorę w tej wybrałem takie bronie.
Nie mam, dobra. Bomba taneczna z Fortnite'a.
I biorę to.
Tańczy. O, jest, są karsy, są karsy, są karsy, dawaj, dawaj.
Znowu ty jesteś?
Są karsy, są karsy, są karsy.
Dawid, jakie jest twoje konto?
Skąd ja mam wiedzieć? Kurde.
Bo nie wiem. Dawid, jak się... Pyk. Pyk. To wyłączę.
Coś się...
Dawid, jak się...
Nie wierzę, że się zaklinowałem, dobra. Ej, wiecie co? Mógłbym te auta w ogóle tak sprzedać. Dawaj tego chickena.
Dawid?
No i pierwszy chicken car.
Dawid? Dawid, jakie masz hasło tutaj? Bo nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam już.
No to, ale było takie...
Dobra, i cicho bądź, cicho.
Ale było...
3 dolary?
Ale
Za 3... Nie, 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 nie dam ci. Gdzie on jest? Kurde, zniknął, nie mogę go zbić.
taka demolka.
No przestań!
Ale taka demolka.
Nie, poczekaj chwilę. No dobra. Może mi teraz zaproponuje więcej, bo można kilka razy. Zobaczymy.
Nie umiem do twojego hasła.
3 dolary, teraz
Dawid, nie umiem twojego hasła.
7 dolarów.
Dawid, pomożesz mi zapomnieć twoje hasło?
Już, Borysek. Na babci konto. Na babci konto idź. A nie kombinuj w ogóle.
Ale jak zobaczę...
Gadają. 4 dolary tylko.
No.
Tylko 4 dolary i tak się będzie sprzedawać. Dobra. Chodź, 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 chodź. Pyk. Chodź, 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 chodź. Ech, Borysowi coś się tam pomieszało i musiałem, że tak powiem, zainterweniować.
Demolka 2.
Siema, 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 siema. Dawaj go do morza, dawaj go do morza. Odsuń się.
A, suń się, moja droga. Uuu, telefonik tutaj też jest. O.
Telefon.
Czaty, mapcia. Tutaj sklep z ganami, że tak powiem. No.
To i
Dobra, trzeba wziąć jakieś autko. Szkoda, że nie mam granatów. Bym sobie, że tak powiem, zrobił tutaj... Przejechał go. Całkiem normalne. Takie normalne, że aż szok. Tak w ogóle ja stoję i we mnie jakiś gość wjechał.
Dawid, przykro mi.
Dawaj auto.
Jak mnie nie kochasz, to mnie nie kochasz.
Dobra. O, policja. Siemka, mordo. Siemka. Nic mi nie zrobisz. Dawaj auto. Dawaj auto, policja. Powinna zresztą i tak zainterweniować, ale nieważne. O, turbo.
Kopar.
Tutaj sobie tańczą. Dobra, narka. Pum, sobie driftnę.
Co? Jedzie kupa.
Skąd wyjdą chłopcy radarowcy?
Się.
Tak w ogóle to ta gra jest straszliwie niedopracowana.
Nie jadę tak.
No ale niby fajnie, że jest taka podróbka.
Biorę sobie.
Gdzie jest chłopiec radarowiec? O tutaj. Z ulicy naprzeciw, spoko. Jakby tutaj okrążymy, że tak powiem.
O, policja, policja.
Shit.
Biorę policję. Biorę policję.
Bum.
Są tylko policja.
Narka. Dobra, na mojej masce przez chwilę był.
Ja tu jadę. Ja tu jadę.
O, i escaping się robi. O, pyk. Proszę bardzo.
Co?
Spadam.
Ty nie jesteś.
Mogłem zresztą
I spadłem.
pójść,
Ja się boję o.
znaleźć taksówkę znowu.
Ja tu jadę, ja tu jadę. Nie mogę. O, piwko.
Znaleźć sobie znowu, że tak taksówkę.
Pieniążka, pieniążka. Pieniążka,
Kurde, już nie ma turo.
ile razy wydobywałem tu. Ja czuję się jak GTA.
A nadal jest. Dobra, dawaj monster trucka. Chłopie, ja będę wszystkich... No dobra, pozbyłem się już drzewa, czyli że wiem, że wszyscy pójdą.
Bum. I bum.
Jak spłatka. O, shit. Kurde. O, plus 7, plus 3, kurde.
Ale tylko ja.
Nie wiem dlaczego, ale za
Ja jeszcze.
obrażenia dostaje się hajs. Więc... No i
O.
Pomocy. O, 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 o kurde, okej. Okej, dobra. Zrobimy takie coś.
Co oni zrobili?
O, dobra.
Zastępcy.
Zresztą ludzie będą sobie byli na drodze, a ja ich bez problemu, wiecie, że tak powiem. O kurde, dobra, dobra. Trzapnąłem jednego, trzasnąłem jednego, trzasnąłem jednego. Tak zresztą to jest bardzo ciężkie do...
Zastępcy.
Ty...
Zastępcy.
Leć, leć.
Ja idę po nich.
Jakiś samochód. Jakiś samochód, jakiś samochód. Kurde, ktoś ma jakiś samochód? Nikt? Naprawdę nikt? Nikt? Nikt?
Policja.
Nikt? Nikt? No nie no, ja nie umiem załatwić policji z gołej ręki w tej grze. Wolę mieć, że tak powiem, przy sobie... Tak, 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 tak. To było idealne, to było idealne.
Przyjadę.
O, bomba taneczna, pyk, siemka. To ich może chwilę To może ich spowolni. Kurde, nie wierzę. Pominąłem auto. <laughs> Tańczą tam. Ludziska, co wy jesteście, posągi? Floor gang. Tak, mój zbawco. Bum. Dobra. Po problemie, po kłopocie. Dawaj auto. O, kolejny. Kolejny.
Ja tu będę mieć kogoś na oko.
Dobra, dwie gwiazdki już wbite. Lecisz, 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 lecisz. Gdzie ty jesteś? A tu! Kurde, pominąłem go, pominąłem. Pominąłem gościa. You are friends. Dobra.
Walka.
Escaping, dobra. Kiedyś zdobyłem aż 5 gwiazdek i na szczęście udało mi się, że tak powiem, wygrać.
Mogę
No dobra, samochód się bierze i się je. I tak się rozpoczyna historia o gangsteru zwanym Dawid, który nie wiadomo co robił, po prostu wkurzał policję i tyle.